Widzieliśmy już kilku genialnych kawalerzy. Kevin śpi, do rana grał na komputerze. Ten bełkoczący Pius nie jest jednym z nich. Podtraktujmy go skarpetką. David postanowił brutalnie obudzić brata. Ale robi to na raty. I kiepsko mu idzie. Kot odpada. Idę z bananem. Dobry pomysł. Obserwujcie. Wkurzony brat zamierza się odegrać. Gdy David w końcu stracił przytomność, załatwił to bez problemu. Smacznego. Tak wygląda dobrze wykonany numer.